Ja, ze mną jest Nygas, a Nygas, Nygas też ogólnie nagrywa, nie?
Elo. Ze mną jest Zgon.
Lol.
I
E, w każdym razie, dzisiaj to, to, to jest kolej...
To ja mam. Aha.
No może ja będę prowadzącym, co?
Dobra.
Dobra, to jest kolejny odcinek u mnie, u niego to jest też drugi.
Mnie też.
No, u mnie to jest drugi odcinek z serii Zagrajmy... Yy, zagrajmy. No po prostu w Clash Royale.
Ja mam zagrajmy.
A. Ja mam drugi odcinek w Clash Royale, po prostu pole, polecam klan Bohaterzy ze Wsi, nie?
Testuj dalej.
W moim deku nic się nie zmieniło,
No. W moim, e, w moim się zmieniło to, że mam Mipetkę na czwartym.
ale mimo Bizon poszedł w dół.
Pozdro.
Jezu.
Ktoś e, gra oprócz nas? Nie.
Dobra. Yy, słuchajcie.
Ty, to ja tutaj może tak zasłonię jego imię, nazwisko, to i tak będę widzieć.
To nie jest jego prawdziwe nazwisko.
Aha. Dobra.
Dobra, w każdym razie, słuchajcie. Jeszcze raz zapraszam do naszego klanu. Słuchajcie, było nas sześciu, Szymek doszedł dopiero przed chwilą, a mieliśmy C C na sześć. Rozumiecie?
Było nas sześciu i pokażę wam teraz na moim telefonie i to ile koronek wbił.
Yy, ja niestety... Ja niestety nie mogę, bo mam trochę popsuty telefon i kurczę, widzicie, nie?
Hardcore. W jedną C C wbiliśmy.
W każdym razie... Yy,
O, za trzy dni kolejne. siedemset siedemdziesiąt siedem pucharków.
yy, o, super! Nie, za cztery. No, siedemset siedemdziesiąt siedem pucharków zdobyliśmy w jednym C C, a było nas wtedy sześciu, bo Szymek dopiero doszedł jakiś czas temu i nie mógł wbijać, nie? Znaczy nawet jak już był koniec C C, nie?
Zgon kiknął tutaj Clash Radka i Clash Jessica.
Nie kiknąłem, tylko democnąłem ich z, z uwagi.
Dlatego, że pokażę wam.
Nasz ten, nasz, szybko, nasz założyciel naszego klanu napisał, z, napisał, że y, y, uwaga, y, zaraz wam to przeczytam, bo ja, ja mam rozwalony telefon, nie mogę wpisać wiadomości.
Założyciel.
Słuchajcie, czytam wam. Y, uwaga, uwaga. Y, Jezu, sorry. Uwaga. Każdy, kto nie będzie miał dwudziestu koronek, dostaje membera.
A on nie napisał pięćdziesięciu?
dwudziestu napisał.
Ale nawet Radek prawie dostał. Prawie miał.
Mhm.
Ja oczywiście jestem przedostatni. Pie-, ostatnia jest Clash Jessica. Mogę ją kiknąć. D, kick.
Y, jak, jak ją kiknie, to ja go kiknę. Bo mam takie prawo, bo ja jestem co liderem, a on jest tylko elderem.
Liderem chcę być.
W ogóle my tutaj wszyscy w klanie się znamy, nie?
Dosłownie wszyscy.
No wszyscy się znamy.
I czasami tego żałuję. <laughs>
No ja też czasami tego żałuję.
Ja chwilę będę nieczynny, bo muszę sobie pojeść chipsy.
Mm. Kurwa, ten wpierdala ja jak nie wiem co. Naprawdę. Weź go pohamuj, żeby nie żarł tyle chipsów. Lol. Dobra. No słuchajcie, nie?
Kurde, jak się ten, jak się,
Gramy, nie? Co?
mm, no, cenzuruje.
Robimy cięcie. Yy, cięcie, co ja gadam. Gramy, kurde. Nie będę tu pierdzielił przez pół odcinka, nie? I potem się okaże, że jedną rundkę zagramy, bo już jest za dużo czasu, nie? A nagrywamy tak maksymalnie dziesięć minut, nie? Bo wtedy to się szybko wrzuca.
Będzie w cholerę słaba jakość.
Niestety.
Już trzy minuty.
Trzy?
Pierdzi, pierdziliśmy trzy minuty.
Lol.
<laughs> X D. Okej.
Elo.
Okay.
O shit.
Jaki debil.
Weź, daj, no Prince'a, no.
Jak?
Daj.
Jaki debil.
To się nazywa chory człowiek.
Ty widziałeś, co on wcześniej zrobił?
No, trochę. O shit. Dobra, mają już po tym, po wieżyczce.
Nie. A. Twój balon więcej niż mój.
To nie był balon.
Nie.
To nie był balon.
A co?
Balona ja mam aktualnie tutaj w ręce, że tak to nazwę trzymam. To były szkielety. Szkielet.
Aha.
O Jezu, daj szkielety, ja nie mam. Dopiero y, jak dam teraz rage'a, a potem da, mogę ewentualnie dać szkielety, bo teraz nie mam. O shit.
Zwaliło mnie. O fuck, moją legendę.
Ja ogólnie też mam jedną legendę, ale jej nie używam. W ogóle ja się tak cieszyłem, że ją zdobyłem, nie? A po chwili okazało się, że to, tam minęło dziesięć minut, nie? I się okazało, że nie umiem nią grać.
Ja łyka.
Tego wizarda by się przydało dupnąć. Dobrze.
Wiecie, wolna chata.
Weź tu ich kropnij, nie?
Nie mam czym.
Shit. Dobrze, jeden mnie skupił. Grubo, ludzie. Grubo. Ale chyba to wygraliśmy.
O! Jedna bomba i po.
Daj tu coś szybko!
I po.
No i good game jedyne, co można mu dać, nie? Mój deck jest bar...
Szymon X D.
Co?
Pozdro.
Co, Szymon? Aha.
Przeciwnik.
Ty, zapomniałem wszystkich pozdrowić, z, z którymi grałem. Bo zawsze pozdrawiam, nie?
Dobra, w każdym razie zagram sobie jedną rundkę solo, bo chcę wbić tą ósmą arenę, co jak co. Niko, pozdro.
A ja czwartą.
Pozdro dla Niko i Los Guertos.
A ja nie wiem, jak e, jego, e, ten jego nick się czyta, ale pozdro.
Jak?
<laughs> Jakiś Rusek.
<laughs> Ja. Ja walę. Postaram się wam to jakoś trochę lepiej zmontować i wstawić tam, co y, Nygas dostał, nie? To znaczy z kim Nygas gra, nie? To znaczy w, możecie, też postaram się wstawić jego kanał do opisu, ale nie jestem pewien, czy mi się uda, nie?
Nygas gra z Ruskiem X D.
A ja ty to wstawiasz na koncie z prawdziwym imieniem, czy z nickiem? Tak?
<laughs> Nikiem.
Z prawdziwym?
Nie wiem czemu.
A w sensie, na, że na i ty.
No, nikiem. Um, nikiem takim jakim mam w Clash Royale. To jest głupie, bo ja podałem nick, e, mam nick w Clash Royale Dominik, a nie mam na imię Dominik, nie?
No to jest patologiczne według mnie. A ten się, a ten ma z tego bekę, nie? Yy, ja tego nie rozumiem w ogóle.
A mi lagnęło.
Co ci zrobiło?
Zlagowało.
No. Normalka.
Polska dwa siedemnaście.
Fuck, tu mam osiemdziesiąt pięć tych. H P ma ta wieżyczka osiemdziesiąt pięć, to jest grubo.
Tak?
Grubo, nie wiem, czy mi się uda. Nie, już nie mam tej wieżyczki.
I ja wygram.
Ja nie mam tej wieżyczki jednej. On też już nie, jednej na szczęście nie ma. To mi zawsze coś daje. Jezu, cztery eliksiru, szybciej.
A on nie ma króla.
No, wygrał Nygas. Sobie tutaj arenkę na chillu.
Nawet ani jednego H P mi króla nie zabrał.
Ja walę.
On cały czas walił.
Ale i tak pozdro dla ciebie, Nikonie. Jesteś na odcinku.
Um, ej.
Ciekawe, czy kiedyś się znajdziesz.
osiem minut.
Ciekawe, czy on kiedyś sam się znajdzie na odcinku. Jo, ty osiem minut, faktycznie. Ej, ty, to grubo.
To wiesz, przez cztery minuty coś pierdoliliśmy.
No właśnie.
Ricardio. Pozdro. W ogóle piszcie, czy chcecie więcej materiałów. I jak to na polskim YouTubie przywykło? Zostawcie lajka! <laughs>
Nie. E, piszcie, czy chcecie więcej odcinków z Nygasem, bo ja mam jeszcze tam paru koleżków, którzy też w to grają i mogę z nimi też sobie tam ponagrywać.
A ja mogę nagrać z moją koleżanką X D.
Ja sobie mogę z, z moimi innymi kolegom, kolegami ponagrywać, także piszcie.
Pozdro dla tych youtuberów, nie?
Piszcie, czy chcecie, czy nie chcecie. Aha, pozdro. Aha, ja już mówiłem, nie? I polecam kanał Wkurwionego. On jest po prostu no mega zajebisty.
Zajebisty.
Ja w ogóle nie wiem.
Ja go osobiście nie oglądam, yy, bo ja bardziej oglądam Starcza.
Nie przep...
Pozdro.
Wygrałem! Good game.
Dobrze.
Wiem, że mnie zabije za prawa autorskie, ale cóż.
dwa jeden.
Raz się żyje.
Ale o co chodzi? Bo ja nie słyszałem.
Że pozdrowiłem go.
Kto?
Sacza.
Aha.
Prawa autorskie da.
Jej, dwa tysiące sto osiemdziesiąt pucharków i jesteście świadkiem tego, Crown Chesta. czterysta dwanaście goldzika, dwa gemy, siedem Spear Goblinków, siedem bomberów, Goblin Hut razy pięć i barbów trzydzieści dziewięć. Naprawdę. Kurde, nic pożytecznego. Mam jedy... To jest moja legenda jedyna, jak już mu... o niej wspomniałem, że, dropno... że mam jedną legendę i właśnie ją z Crown Chesta dropnąłem, nie? Bo grałem sobie tego, tego Crown Championship y, Challenge. Sobie grałem, grałem.
Crown Champion Shit Challenge.
Ship, debilu. Challenge, yy, no i sobie gram, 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 nie? I nagle patrzę na Crown Chest, sobie otworzę, na, na speedzie sobie otwieram, nie? Yy, bez komentowania, nie? I nagle mi dropnął, kurczę, ten Inferno, no.
Inferno.
Wiecie, jaki to był fart. Naprawdę, wiecie, jak ja naprawdę się strasznie z tego cieszę. Ej, a ja jestem zalogowany przez Facebooka? Tak, dobrze. Bo będę miał nowy.
Zapraszam na nasze Facebooki.
Nie, nie trzeba.
Ja nie podam, bo mam prawdziwe imię i nazwisko. X D.
Mi się nie chce wstawiać, bo to... Mi, bo mi się nie chce. Lol.
O lol.
Dobra, tutaj mamy Grand Challenge.
dziewięćset trzydzieści pucharków.
Dzisiaj nie ma żadnego challenge'u.
dziesięć minut jedenaście.
E, dlaczego? O panie! Dobra, słuchajcie, będziemy już się powoli że żegnać.
Żegnać.
Nie? Nie, dobra, weź w ogóle, bo... Nie no, za dużo pierdoliliśmy tak naprawdę.
Ja byłem. No.
Zdążyliśmy zagrać jedną arenkę i cały czas pierdoliliśmy.
Nie. Nie jedną.
Aha, no dwie. No dobra, słuchajcie, ja wstawię...
Ja trzy. Nie wiem jak ty, ale ja trzy.
Co? Dobra, słuchajcie, ja w tym czasie wstawię... Ja dzisiaj jeszcze, jeszcze wstawię za godzinkę... Nie, tak naprawdę za chwilę wstawię jeszcze jeden odcinek. Nie, także...
Jak wbić w Mobizena?
Yy, co zrobić?
Wbić w Mobizena.
No, normalnie. Także za chwilę wstawię jeszcze jeden odcinek, także my się tym akcentem kończymy.
O, jest.
Cześć i pa! A ty też się pożegnaj, a nie!
Sayonara!
Widzimy się w następnym odcinku.